Witam. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym ciastem. Będzie to ciasto szachownica. W pierwszej kolejności trzeba będzie upiec biszkopt. Tutaj widzicie, jest 7 jajek. Na ten biszkopt będzie potrzebne. Szklanka cukru, szklanka mąki. Jest tutaj proszek do pieczenia i kakao. I już mówię. 7 jajek, będę oddzielała je żółtka od białek tym moim sprytnym urządzonkiem. I widzimy się, jak już będę miała oddzielone te jajka, żeby Wam tutaj nie przedłużać. I będziemy przechodzili do miksera i robili biszkopt. Więc już mam białka oddzielone od żółtek. Tutaj mi troszeczkę wpadło żółtka, może wyciągniemy żółtką. Tylko tak się zdarza. Ale jak tam kapeczkę będzie, to też nic się nie stanie. Każde jajko tu wlewam moje białka. Dodam za chwilę szczyptę soli. Stawiam Wam tak, żebyście dobrze widzieli. Taką dobrą szczyptę soli i będę ubijała te pianę z białek. Zamykamy zasłonką, żeby mi się tutaj nic nie chlapało. I będziemy potem dodawać resztę składników, to Wam pokażę. Może skoryguję, są te żółtka, będziemy je później dodawali. Jak kupujemy jajka i nie mamy pewności, to najlepiej jest, żeby te jajka wbijać pojedynczo, jeżeli jest duża ilość jajek, żeby sprawdzić, czy one są dobre. Więc cóż, lecimy z tym ubijaniem piany. Piana jest już ubita. Wygląda tak. Z odrobiną soli. Ja teraz zamknę. Tutaj Wam pokażę, tutaj jest ten otwór z boku. Nie wiem, czy dam radę wam tutaj dobrze. Jest ten otwór z boku. Jest po to, żeby powoli dodawać składniki. Ja teraz na najmniejszych obrotach będę po trochu dodawała Cukier po jednym żółtku. Przez ten otwór. Będziemy to mieszali na jedynce. Jajka z cukrem już mam utarte z tymi żółtkami. Teraz przyjdzie pora na dodanie. Tutaj mam wam skoryguję wymieszane łyżeczkę proszku do pieczenia, tą szklankę mąki i 2 łyżki kakao. Teraz to wszystko wsypiemy. Muszę was cały czas poprawiać, żebyście dobrze widzieli. Wsypiemy tutaj do miski. To już delikatnie zaraz na jedynce wymieszam. Można też to wymieszać ręcznie. I będzie ciasto gotowe, czyli mieszamy. I mam tutaj już przygotowaną formę. Jedną z moich tych największych foremek. Akurat w przypadku tego ciasta musi być blacha albo kwadratowa, albo prostokątna. Nie może być okrągła, bo będę to cięła na paski, to zobaczycie. Luki będziemy wypełniali masą serową. Może być taka blaszka duża, ale obawiam się, że może ona troszkę niska jest, więc wzięłam tamto, a też ze względu na fakt, że ona ma ten zamek do otwierania, potem fajnie jest wyciągnąć to ciasto, bo zawsze jest ciężko ukroić pierwszy kawałek ciasta, jeżeli mamy taką blachę, jak Wam pokazywałam. Ciasto będzie dosyć duże, no i dosyć, jak mówiłam, widzieliście, dużo jajek będzie szło. Jest już to ciasto na biszkopt wymieszane, zaraz wlewam do formy.
I już ciasto na biszkopt wlane mam do formy, teraz wędruję do piekarnika. Widzimy się po upieczeniu. Jak mówiłam, nie określę Wam czasu pieczenia, bo każdy piekarnik piecze inaczej, czyli do potem. Biszkopt właśnie przed chwilą wyjęłam. Jest odwrócony do góry nogami. Zostawiam go do ostygnięcia. Ładnie się upiekł. Tutaj blaszkę będziemy w dalszym ciągu wykorzystywać. Ja ją wyłożyłam w ten sposób, że przypięłam teraz tą papier blaszką po prostu. To później zobaczycie. Co dalej. Musi całkowicie ostygnąć i będziemy robić masę serową i robić tak zwaną szachownicę. To zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Ja robię na bazie tej podstawowej, czyli z kakałem, ale tak naprawdę fantazja nas nie ogranicza i jeżeli mamy dostęp do barwników spożywczych, ciasto możemy zrobić jakiego tylko chcemy koloru, bo masa serowa będzie biała, może być czerwono-białe, zielono-białe, jakie chcemy. Ja myślę, że też będę eksperymentowała z innymi kolorami tej szachownicy, ale na razie robię tak jak wedle przepisu, który znalazłam i zobaczymy, jak to wyjdzie w efekcie końcowym. Czyli biszkopt czeka do ostygnięcia, a my widzimy się później. A ja teraz przystąpię do robienia masy serowej. Zaraz Wam tu wszystkie składniki pokażę. Mówiłam, że jest to ciasto dosyć kosztowne, idzie dużo jajek. Widzieliście, do biszkoptu poszło 7 jajek. Tutaj do masy serowej pójdzie aż 8 jajek. Też trzeba będzie oddzielić białka od żółtek. Stawmy te jajka. Mam tutaj dwa budynie waniliowe. Oczywiście, jak mówię zawsze, nie sugerujcie się firmą, jakiej firmy kupicie, takie będą dobre. Ważne, żeby te budynie były bez cukru. Dwa budynie waniliowe. Niektórzy zastępują budyń też mąką ziemniaczaną, ale myślę, że koszt zakupu budyniu nie jest jakiś straszny.
Zazwyczaj robimy, powiem Wam, serniki z twarogu różnie, jak ktoś po prostu uważa, bo przepis wygląda następująco. Jeżeli użyjemy zwykłego takiego twarogu, który tam go mielimy przez maszynkę 2 razy i w ogóle, lub takiego twarogu z wiadra, tylko takiego normalnego, niesłodzonego twarogu, czyli powiem Wam tak, normalny twaróg, żaden niesłodzony, taki mielony przez maszynkę, czy tam przyciskany przez praskę, lub taki twaróg w wiaderku, coś takiego, twaróg. U mnie akurat będą takie serki waniliowe, ale jak taki kupujecie w wiaderku, możecie taki kupić zwykły prezydent lub coś innego. Jaki tam kupicie. 2 kilo tego będzie twarogu, jeżeli ten twaróg jest zwykły. Do tego zwykłego właśnie twarogu dodajemy 2 szklanki cukru pudru. I jeszcze te 2 budynie waniliowe i możemy jakąś esencję waniliową dodawać lub coś tam innego. U mnie ten przepis troszkę zmodyfikowałam po swojemu. Taki serek waniliowy to można kupić w Biedronce. I ten serek waniliowy już zawiera wanilię, zawiera cukier, więc nie daję tutaj ani cukru do tego sera, ani żadnych ekstraktów olejków waniliowych, tylko dodaję ten budyń, bo budyń to musi być, żeby nam odpowiednia gęstość była sernika. I jeszcze do tego, najlepiej wcześniej wyciągnięte, u mnie to już się zanadto roztopiła, aż jest rzadka, margaryna jakąś do pieczenia, jaką tam lubicie i używacie. Dzisiaj akurat u mnie Palma mąż kupił. Zazwyczaj taką zwykłą używam margarynę. Więc teraz ja oddzielę białka od żółtek. Będę się chyba musiała posłużyć dwoma mikserami, bo tutaj w robocie to już tutaj to porozcieram, a jeszcze dodatkowo trzeba będzie pianę z białek ubić. Więc tak, oddzielę zaraz te jajka. Przestawię Was w drugą stronę do robota i będziemy robili. Więc będziemy już zaczynali robić. Tutaj mam, nie wiem czy powiedziałam, było 200 gram tej margaryny. Bardzo już rozpuszczona ta margaryna.
W przypadku jakbyśmy robili z normalnym twarogiem, to tą margarynę stopniowo dodaję żółtka, tutaj dałam 2 żółtka, to tą margarynę ucieramy z cukrem i z żółtkami. A ja nie będę cukru dawała, jak mówiłam, w serze mam cukier. Zresztą powiem Wam, mi niewygodnie, tak, więc będziemy robili w ten sposób. Cały czas będę tej samej łyżki używała, bo nie ma co po prostu brudzić. Wrzucę sera z połowę z jednego. Ciastko! Powiem Wam tak, ja tutaj sobie wymieszam wszystkie składniki na masę, czyli tak jak mówiłam, margarynę z jajkami stopniowo będę dodawała. Stopniowo będę dodawała ser do tego i dodam te dwa budynie, żeby Wam tutaj nie kałatało, nie hałasowało. Już jak się zrobi ta masa, to Wam pokażę. Wszystkie składniki już są tutaj wymieszane. Teraz jeszcze zostaje nam tylko dodać pianę z białek, do czego można użyć tego samego miksera, przyłożyć z misy i można tutaj ubić, ale że ja jeszcze mam ten mój stary mikser, także skorzystam z tamtego miksera i ubijemy pianę z białek drugim mikserem. I już mam tutaj te białka przygotowane, oczywiście ze szczyptą soli w miseczce i jak mówiłam, posłużę się zwykłym mikserem. Widzimy się już, jak będą ubite, żebym Wam nie hałasowała.
Więc mamy już naszą pianę z białek ubite na sztywno. I teraz będziemy ją zaraz dodawali, przestawię, skoryguję. Jest bardzo słabe, powiem Wam, światło. Już nie będę mikserem mieszać, tylko łyżką. Momencik. I tą pianę będziemy tutaj wlejemy do naszej masy. Troszkę Wam zasłaniam, wiem, ale niestety czasami pewne rzeczy nie mogę ominąć. I teraz delikatnie to zaraz wszystko wymieszam. I teraz przechodzimy do dalszego etapu pracy. Widzicie, już mam tego biszkopta. Musimy go podzielić na 7 części. Tak sobie znaczy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, czyli kroimy. Na razie bez blaszki. Na 7 pasków. Do spodu. 2, 3, 4. Dobrze, ja sobie to pokroję. I mam już tutaj pokrojone. Tutaj mi troszkę nierówno wyszło, ale będzie. Zabieramy co drugi pasek. O tak. Tego. To pójdą te paski na wierzch. I tutaj zaraz jakąś łyżkę większą w te luki będę wkładała masę serową. Przyniosłam sobie już większą łyżkę. Miejmy nadzieję, że ciasto mi się zmieści. Tutaj w te luki będę do równa wlewała masę serową. Troszkę to potrwa. Widzimy się, jak już będzie pierwsza warstwa uzupełniona. Pierwszą warstwę już, jak widzicie, mam wypełnioną też te luki, które tutaj były w tortownicy, bo jest dosyć dużo tej masy. Więc teraz w te miejsca, gdzie szła ta masa, nam się tutaj to nie wywracało, stawiamy te, które żeśmy wyjęli, kawałki.
O, w ten sposób. Tutaj mi ten jeden troszkę wyszedł nierówno, ale na drugi raz sobie zmierzam, żeby każdy kawałek był jednakowy. Akurat tak trzeba, żeby było 4 na spodzie i 2 i 3, przepraszam, na wierzchu. Będzie troszkę ta kratka, bo jak się będzie kroiło, to będzie taka fajna kratka wychodziła. I teraz to wypełniam całkowicie tą masą serową. I tutaj już jak widać, całość jest zalana tą masą serową. Tutaj nam się jeszcze troszkę to podniesie. Tu widzicie te paski widać, ale nawet jak będą te paski widoczne po upieczeniu, ale myślę, że się powinno to masa serowa troszkę podnieść. Normalnie na styk jest. Mówiłam właśnie, że większa blaszka, tym lepiej. I teraz wędruję to do pieczenia, a my w międzyczasie za chwilę będziemy robili polewę. Tutaj mam przygotowane składniki na polewę. Jest tu mniej więcej 3 łyżki margaryny, 3 łyżki cukru, taka dobra kopiasta łyżka kakao i 3 łyżki wody, a może też być 3 łyżki mleka, ewentualnie 2 łyżki śmietany. I to wszystko rozpuszczę na gazie i odstawię do ostygnięcia. Będzie to stygło w międzyczasie, jak się placek będzie piekł. I później już zimne, wystudzone ciasto będziemy polewali tą polewą. Tutaj już ciasto jest upieczone, wystygło. Wygląda tak po zdjęciu ronta. Ja zaraz założę to ronto z powrotem i zamknę, bo będę je polewać polewą, która się już widzicie dobrze zgęstła. I tutaj już ciasto jest polane polewą. Za chwilę jeszcze posypiemy wiórkami. Wiórki. I już posypałam wiórkami, ale może zostać tylko polane polewą, tak jak ja robiłam polewę, taką domową, lub można rozpuścić czekoladę. A teraz ciasto powędruje do lodówki i jutro Wam pokażę, jak ono będzie wyglądało w środku. U mnie będzie dzień kolejny, a u Was to będzie tylko chwila, bo ciasto najlepiej smakuje kolejnego dnia.
I już, moi drodzy, jest u mnie drugi dzień, u Was chwila. Jak widzicie, tu mam kawkę, sobie przyszykowałam do ciasteczka. Zaraz będziemy je kroili, ten nasz sernik. Przesunę Was bliżej. W pierwszej kolejności ściągniemy ten rond. Polewa już nam się ładnie zastygła. Sama powiem Wam, jestem ciekawa, jak ono w środku wygląda. To ciastko, więc cóż, no kroimy. Sobie z boku przygotowałam talerzyki. Dosyć szerokim nożem ze spodu, żeby nam się dobrze ukroiło. Ten papier został pod spodem. Mówię, jak się otworzy. Tak aby mi się przydała szpatułka specjalna. O, położymy. I faktycznie wygląda fajnie. Teraz na porcję. Ściągamy ten papier. I prezentuje się tak. Rzeczywiście jest to szachownica. Nie wiedziałam po prostu, jak mi to ciasto wyjdzie, bo jest to ciasto, nie przyznawałam się do końca, które robiłam po raz pierwszy, ale widzę, że jest ok. Więc ja teraz resztę już pokroję na takie kawałeczki. Jest to dosyć kosztowne, jak widzieliście, ciastko, ale jest fajne, eleganckie. Czyli ja to na razie odstawię. I tak to się prezentuje. U mnie będzie, widzicie, z kawką takie ciastko, można się zrelaksować. Tutaj widać już po ukrojeniu wygląda bardzo, bardzo fajnie. Następnym razem pewnie poeksperymentuję, zrobię to biszkopt jakiś inny kolor, też może fajnie wyglądać. A ja się żegnam z wami. Pa.